Last but not least, co ja z tym zrobiłem? Bo dużo mówię tutaj o tym, jakie są perspektywy dla Bitcoina i wydaje się, że one są pozytywne, więc czy podjąłem jakieś kroki, pod-, podjąłem jakieś decyzje inwestycyjne? Otóż tak. Otóż na bazie tego researchu i tych argumentów, które przedstawili analitycy z Wall Street, no ja je, mówiąc kolokwialnie, kupiłem i zainwestowałem w E T F na Bitcoina. Dlaczego kupiłem E T F-a? Wynika to z kapitału, jaki chciałem zainwestować, oferty mojego brokera, z którego korzystam podejmując, implementując decyzje inwestycyjne, oraz także z pewnych ograniczeń inwestycyjnych, które nakłada na mnie polityka inwestycyjna funduszu, który zarządzam. Ona jakby zabrania mi inwestowania bezpośrednio w kryptoaktywa. Mogę bez problemu zainwestować z kolei właśnie w E T F-a, który śledzi zachowanie kryptoaktywów, w tym wypadku śledzi zachowanie Bitcoina. Dlatego ten E T F, sumując te wszystkie argumenty, wydaje mi się najlepszym sposobem na uzyskanie ekspozycji na te pozytywne prognozy dla Bitcoina. Dlaczego kupiłem argumentację? Dlatego, że wydaje mi się rzeczywiście, że im więcej przejrzystości tego rynku, im mniej niedopowiedzeń czy znaków zapytania, to powinno spowodować dalszy wzrost zainteresowania inwestorów instytucjonalnych, ale także nowe produkty, które takie właśnie jak kolejne fundusze E T F, które mogą zachęcać, y, także inwestorów indywidualnych do lokowania środków właśnie, y, właśnie w tego typu, y, aktywa. Jest to bezpieczniejsze niż kupowanie bezpośrednio bitcoina. No i przede wszystkim kupuję ten argument o otoczeniu makroekonomicznym. To jest to, czym zajmuję się na co dzień. Uważam, że rzeczywiście otoczenie makroekonomiczne na przyszły rok wygląda całkiem dobrze. Szczególnie w Stanach Zjednoczonych ten wzrost gospodarczy powinien przyspieszyć. No i to pozytywne otoczenie makroekonomiczne powinno spowodować, że ten risk on na ryzykownych aktywach będzie kontynuowany i także Bitcoin na tym skorzysta. Te perspektywy wzrostowe, które jawią się z tych prognoz nawet w scenariuszu bazowym, są bardzo atrakcyjne i ten potencjał wzrostowy jest większy niż na przykład dla amerykańskiego rynku akcji, który też jest jakby ryzykownym aktywem. Z kolei realizacja tego scenariusza negatywnego, pesymistycznego nie pociąga ze sobą jakichś drastycznych spadków ceny, bo to są spadki na poziomie dziesięć do dwunastu procent. Patrząc na to, jak ryzykowna jest to inwestycja, są to spadki, które, z którymi czuję się całkowicie komfortowo i z którymi mogę żyć, jeżeli ten scenariusz pesymistyczny się rzeczywiście wydarzy.